Siema ekipa, wjeżdża moja hot szesnastka. Siedzę w domu, więc na twarzy nie zawisła maska. Tematem tej nawijki niech będzie muzyka. dziesięć lat minęło, zegar biologiczny tyka. Właśnie tyle lat minęło w szkole muzycznej. Ucho wyćwiczone, za to brak siły fizycznej. Zazwyczaj na piano piszę kawałki klasyczne. Staram się emocje wlać, żeby były liryczne. Jeśli myślisz, że przychodzą mi pomysły łatwo, nie wiesz, ile pracy trzeba, żeby poszło gładko. Tyle rozczarowań, każdy pomysł nietrafiony. Moimi błędami już koszt życia napełniony. Chciałbym iść do przodu, nie poddawać się dalej i zobaczyć światło gwiazdy, szansy mojej małej. Walczymy z covidem, więc do zbiórki się dorzuć, żebyśmy się mogli kiedyś jak dawniej poczuć. Nominacja roku: Patryk Sobkowski. Link do zrzutki w opisie. Pomagajmy.